Witam serdecznie w Archiwum Państwowym we Wrocławiu, jednym z 34 archiwów państwowych w Polsce działających w ramach sieci Archiwa Państwowe. Archiwum Wrocławskie jest drugim, najstarszym i największym archiwum państwowym w Polsce. Drugim najstarszym, ponieważ powstało w roku 1811, a więc w tym roku obchodzimy już 211. rocznicę. Szczycimy się ponad 30-kilometrowym zasobem archiwaliów. Pozycjonuje to nas pośród największych archiwów w Europie Środkowo-Wschodniej. Naszym największym skarbem są oczywiście dokumenty pergaminowe i papierowe, zwłaszcza te pierwsze sporządzone na pergaminie, ale nie tylko dokumenty, także księgi, księgi miejskie, takich miast jak Wrocławia oczywiście, największej metropolii. To także bezcenny zbiór pieczęci. To wreszcie największy w Polsce zbiór kartografików. Mamy ich łącznie blisko 140 tysięcy. Wśród nich na wyróżnienie zasługują mapy Zarządu Regulacji Rzeki Odry. To wreszcie bardzo bogaty zbiór sądów trzech instancji, to także akta katastralne, wreszcie największy w Polsce zbiór ksiąg Urzędu Stanu Cywilnego, pruskich Urzędów Stanu Cywilnego. No i wreszcie, powiedzmy, szczycimy się także archiwaliami wytworzonymi po 1945 roku. Wreszcie w Archiwum Wrocławskim ma bardzo rozległą działalność popularyzatorską. To jest tak jak w tym roku mamy pierwszy raz, przyłączyliśmy się do akcji Noc Muzeów i wszystko, co robimy, robimy dla dobra ochrony dziedzictwa narodowego, ale i także jego szerokiego promowania w kraju i za granicą.
Archiwum Państwowe we Wrocławiu po raz pierwszy uczestniczy w wydarzeniu Nocy Muzeów, w związku z tym zaplanowaliśmy wiele ciekawych atrakcji. W sobotę 14 maja od godziny 17 do 23 będzie można zwiedzić archiwum w grupach oraz również wziąć udział w pokazie walk słowiańskiej drużyny wikingów na dziedzińcu. Będę miała przyjemność oprowadzić Państwa po pomieszczeniach w archiwum, które na co dzień są niedostępne dla użytkowników. Nasz spacer rozpoczniemy od serca archiwum, to jest od pracowni konserwatorskiej, gdzie o godzinie 17 odbędą się warsztaty dla dzieci, a o 22 doświadczeni konserwatorzy opowiedzą nam o swojej pracy. Następnie udamy się do świata udostępniania, czyli do pracowni reprograficznej i digitalizacji, gdzie na co dzień robimy skany, później umieszczane są one w sieci i w ten sposób wirtualnie spotykamy się z Państwem na naszych stronach internetowych. Oraz czytelnia, gdzie spotykamy się już stacjonarnie z każdym z użytkowników i udostępniamy materiały archiwalne. Następnie skarbiec archiwum, czyli magazyn, gdzie będzie można zapoznać się z starymi dokumentami oraz będzie to również furtka do naszej następnej atrakcji, o której opowie Paweł.
W naszym archiwum przechowujemy ponad 60 tysięcy dawnych dokumentów. Spośród nich aż 17 214 sztuk wytworzono przed końcem XV stulecia. Najstarsze z nich sięgają XII i XIII wieku. To średniowiecze właśnie zajmuje u nas w naszym zasobie miejsce szczególne, gdyż są to najważniejsze i najcenniejsze dokumenty w naszych zbiorach. Z tego właśnie powodu chciałbym zaprosić Państwa w ramach Nocy Muzeów na pokaz walki dawną historyczną bronią oraz prezentację średniowiecznych potraw, których każdy z naszych gości będzie mógł skosztować na miejscu. Serdecznie zapraszam.